Hej Masza, hej niedźwiedź, <laughs> co wy tam macie? Tam jest namalowany George. Skąd wy macie takie cudowne jajko niespodziankę? Och, znaleźliśmy w lesie. Chcecie z nami je otworzyć? O, oczywiście, ale oczywiście. No to otworzymy to jajko i zobaczymy, co znajduje się w środku. Raz, dwa, otworzyliśmy je. Tutaj chyba wszyscy już wiedzą, co jest w środku. Przepyszny waniliowo-czekoladowy budyń. A tu zawsze jest zabawka. O, hu, hu. Tata świnka. Tata świnka. Super. O, tata świnka. Jestem tata świnka i mam gruby brzuszek, ale co z tego? Nieważne. Ważne, że dobrze się czuję. <laughs> Zobaczcie, to jest pierwsza zabawka z tej strony, którą mam. Przeważnie jak otwieram te jajka niespodzianki z tym budyniem, to mam i te figurki. I zaraz Wam pokażę, ile już nazbierało mi się tych figurek. Myślałem, że teraz znów będzie taka figurka, ale cieszę się, że nie, bo to jest coś nowego dla mnie. Nie, nie, jestem tata świnka z grubym, grubym brzuszkiem. Tak o. A nie, to jest jeszcze inna kolekcja. A nie, przepraszam. Patrzyłem na inną stronę. Ok, tutaj widzicie, mamy tą świnkę. Tych świnek mamy już dwie. Ok, postawimy je tu. Teraz mamy świnkę Peppę jako strażak. Strażaka mamy też dwa razy. Mamy świnkę Peppę jako kucharz, tutaj na dole. Ile razy mamy ją? Też dwa razy. Oj! Ok, nie chcę stać, to będzie leżeć. Mamy, to jest chyba George jako. Też dwa. O, po dwa na razie wychodzi. Tego George'a, na którego się też cieszyłem, jako rycerz mamy tylko jeden raz. To jest mama świnka. Zwykła.
Mamy 3 razy. I mamy Peppę jako pani pielęgniarka albo pani doktor. Czyli mamy tą postać, tą postać. A, pirata nie mamy i dinozaura nie mamy. Mamy Peppę Tom, George'a, tatę świnkę nie mamy. I tu na dole mamy. Czyli nie mamy tatę świnkę i te dwa George'y. George'e. A z tej strony mamy tylko jedną zabawkę, czyli tatę świnkę. W sumie najlepszą. <laughs>
Oczywiście, że najlepszą, bo tata świnka jest najlepszy.
Masz rację, tato świnko. Dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Moje wszystkie zabawki, moje zabawki, zabawki.